Zobaczcie, co nowego wyszło w Dealzie. No takie oto paski, podobne do...
No.
<laughs> No i dzisiaj sobie takiego przetestujemy.
Podobne.
Bardzo podobne, tak. No i potrzebujemy...
Nie wiadomo, na jaki smak traficie oczywiście.
Znaczy widać. Blueberry. <laughs> Nie, to idzie na kanał. Naprawdę.
Ale rura.
No widać, że jakiś skibidi toilet jest ze mną tutaj teraz. No ale dobra, mamy. I teraz go dajemy.
Sorry.
Fajny jest.
O kurde, kurde. Czujesz to?
No właśnie.
Czujesz ten O dupa, ja już widzę, co jest w środku, chłopie.
O, masz.
Spójrz, co jest w środku.
O kurde. Zobaczcie, środek, takie coś. Takie jakby cukiereczki. <laughs> Cukiereczek.
Boję się.
Raz, dwa, trzy. <laughs> Znalazłem złe. Siema widzowie. Ogólnie wyszło tak, że no jest nawet mocne. Znaczy dla Karola. Dla mnie nie. Czy polecam kupić? No nawet git.
Mhm.
Nawet. To było tyle. Nara.